Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat to dieta paleo. Wiele się ostatnio mówi na temat tego sposobu odżywiania, dlatego ja postanowiłem dzisiaj przekazać Wam swoją własną opinię na ten temat. Dieta paleo nawiązuje do sposobu odżywiania się człowieka epoki paleolitycznej, która trwała od około dwóch i pół miliona lat przed naszą erą do dziesięciu tysięcy lat przed naszą erą. Człowiek tej epoki to typowy zbieracz łowca. W związku z tym, według zwolenników diety paleo, człowiek powinien odżywiać się tak jak człowiek z tej epoki, a więc zjadać głównie mięso, również jajka, warzywa, niektóre owoce, natomiast z olejów to tylko niektóre oleje, natomiast unikać powinien przede wszystkim produktów przetworzonych, a więc cukrów, produktów rafinowanych, w tym rafinowanych olejów. Także powinien unikać produktów zbożowych oraz przetworów mlecznych, mleka i jego przetworów, jako że człowiek tamtej epoki no, takich produktów nie spożywał. Zwolennicy diety paleo podają następujące argumenty, które mają przekonać do tego rodzaju diety. Pierwsze, pierwszy to taki, że genom człowieka od epoki paleolitu do czasów współczesnych nie uległ znaczącym zmianom, w związku z tym jesteśmy przystosowani do takiego sposobu odżywiania. Dalej, dieta ta nie zawiera różnych składników, które występują w produktach zbożowych i w nasionach roślin strączkowych, między innymi hemaglutynin, prawda, czyli przede wszystkim niektórych lektyn, które mogą w organizmie łączyć się z resztami cukrowymi na różnych tkankach, przede wszystkim z glikoproteinami występującymi w tkankach różnych narządów, prowadząc do stanu, do stanów zapalnych. Dalej, dieta ta zachowuje właściwe proporcje nienasyconych kwasów tłuszczowych, dostarcza wszystkie składniki odżywcze, w tym przede wszystkim dużą ilość białka, dostarcza także błonnik z warzyw, a więc przede wszystkim też nie zawiera mleka, czyli tutaj nie ma problemu związanego z nietolerancją laktozy czy z alergią na składniki mleka, zwłaszcza na białko mleka, czyli laktoalbuminę. I to są przede wszystkim argumenty zwolenników diety paleo. Natomiast przeciwnicy zarzucają tej diecie przede wszystkim zbyt małą ilość błonnika w diecie, nieprawidłowe proporcje poszczególnych składników, czyli na przykład zbyt dużo białka, a zbyt mało węglowodanów. Dalej brak niektórych składników w diecie, między innymi legumin. Zbyt małą podaż wapnia w diecie, dlatego że, jak wiemy, dieta paleo no, nie zawiera mleka ani jego przetworów. Dalej mówią, że ta dieta jest zbyt mało zróżnicowana, tak? Czyli to są przede wszystkim te argumenty, które mają przeciwnicy tej diety i które mają przekonać nas do tego, że dieta ta nie jest dla nas odpowiednia. Ponieważ w chwili obecnej nie ma źródeł, nie ma piśmiennictwa, które by naprawdę w sposób taki obiektywny opisało korzyści czy w ogóle skutki zdrowotne stosowania diety paleo, dlatego że musi upłynąć jeszcze pewien czasookres, jest jeszcze wiele lat, żeby można było wyciągnąć jakieś retrospektywne, żeby przeprowadzić można było jakieś retrospektywne badania i wyciągnąć jakieś odpowiednie wnioski. Żeby ocenić tę dietę, muszę powoływać się na aktualny stan wiedzy i aktualne źródła dotyczące przede wszystkim sposobu odżywiania się. Zwróćmy uwagę przede wszystkim, co to jest dieta racjonalna. Otóż dieta racjonalna to taka dieta, która dostarcza nam wszystkich składników odżywczych w odpowiedniej ilości. I to jest definicja diety racjonalnej. A więc tak długo, jak długo są dostarczane wszystkie składniki odżywcze w odpowiedniej ilości, to jest to dieta racjonalna. Zwróćmy uwagę, że pojęcie to nie definiuje, jakie powinny być wzajemne proporcje poszczególnych składników. Czyli jeżeli zgodnie z aktualnym stanem wiedzy uważa, uważa się, że prawda, zawartość węglowodanów powinna wynosić sześćdziesiąt procent, tłuszczy do trzydziestu procent, tak, białka piętnaście do dwudziestu pięciu procent, to nie są to dane, które wynikają wprost z pojęcia, z definicji diety racjonalnej. Czyli nie można powiedzieć, że dieta jest nieracjonalna, bo zawiera zbyt dużo wapnia, zbyt dużo białka, zbyt dużo no, tłuszczy czy zbyt dużo węglowodanów. Zwróćmy uwagę też, że tak długo jak długo dieta dostarcza wszystkich składników odżywczych w odpowiedniej ilości, jest racjonalna. Czyli można tutaj powiedzieć, że o tym, czy dieta jest racjonalna, decyduje tak zwana klamra, która od dołu jest definiowana przez prawo minimum Liebiga, a od góry przez prawo tolerancji Shelforda. Otóż prawo minimum Liebiga mówi, że nasz, nasze zdrowie jest ograniczone przez ten składnik, który występuje w minimum. Jeżeli my zmniejszamy stężenie danego składnika, czy zawartość danego składnika w diecie, to tak długo będziemy zdrowi, dopóki nie przekroczymy pewnego minimum, czyli pewnego minimalnego zapotrzebowania na ten składnik. Zwróćmy uwagę, że to minimum jest dużo mniejsze niż aktualne wytyczne, czyli dla białka to minimum może wynosić nawet dziesięć procent, a nie piętnaście procent. Dla węglowodanów jest to dużo mniej niż sześćdziesiąt procent i tak dalej.
Natomiast prawo tolerancji Shelforda mówi, że tak długo jak długo dany składnik tolerujemy, czyli do granic naszej tolerancji czy wytrzymałości w cudzysłowiu, tak długo również nasz organizm pozostaje zdrowy. I jest to dużo więcej niż podają aktualne wytyczne, czyli dla białka trzydzieści procent, prawda? Czy, czy może to być nawet więcej tego białka. Dla węglowodanów więcej niż sześćdziesiąt procent. Jest pewna granica tolerancji. Stąd nie powinno nikogo dziwić tak zwana dieta osiemdziesiąt dziesięć dziesięć, gdzie zwolennicy tej diety mówią, że dobrze się na tej diecie czują. Czyli zwróćmy uwagę na to, że właściwe proporcje poszczególnych składników nie wynikają z definicji diety racjonalnej oraz nie przesądzają o tym, że dieta jest racjonalna. Dalej, otóż przeciwnicy diety, diety paleo zarzucają jej, że jest mało zróżnicowana. Jednak znowu tutaj odwołując się do definicji diety racjonalnej, tak długo jak dostarczane są odpowiedniej ilości wszystkie składniki odżywcze, pozostaje ona no, korzystna, działa ona korzystnie dla naszego zdrowia, jest dietą racjonalną. Zatem małe zróżnicowanie pokarmu nie stanowi o tym, czy dieta jest racjonalna. Można by nawet rzec, że gdyby istniał jeden produkt spożywczy, który zawierałby wszystkie składniki odżywcze, wszystkie składniki odżywcze, tak, to spożywanie tego produktu przez całe nasze życie, tylko jednego tego produktu, również byłoby dietą racjonalną. Przeciwnicy diety paleo powołują się również na to, że zawiera ona zbyt mało błonnika. Zwróćmy jednak uwagę, że w definicji diety racjonalnej mieści się, mieszczą się wyłącznie składniki odżywcze. Błonnik nie jest składnikiem odżywczym. Definicja pojęcie, pojęcia diety, definicja czy pojęcie diety racjonalnej nie mówi nic na temat błonnika. Oczywiście są zalecenia, ile tego błonnika powinniśmy spożywać, czy dwadzieścia, czy czterdzieści gramów, tak? Wynika to z pewnych korzyści zdrowotnych, które niesie ze sobą dieta bogatobłonnikowa. Jednak tak naprawdę pojawiają się otwarte pytania. Czy osoby, które mają regularne, prawidłowe wypróżnienia i spożywają bardzo małą ilość błonnika, powinny spożywać tyle tego błonnika, ile, no, ile zalecają nam dietetycy lub specjaliści? Drugie pytanie. Czy osoby, które na przykład po zwiększeniu błonnika chorują, otóż mają wzdęcia, luźne stolce, źle się czują, powinny spożywać taką zalecaną ilość błonnika tylko dlatego, że tak mówią wytyczne, czy powinny zredukować ten błonnik do minimum? I tutaj musimy się odwołać do kolejnego, do kolejnej definicji, a mianowicie definicji zdrowia według W H O.
Według W H O zdrowie to nie tylko brak chorób, ale również dobre samopoczucie. A więc jeżeli my się źle czujemy, to mimo że badania nie potwierdzają żadnej organicznej choroby, to nie jesteśmy zdrowi. Zatem jeżeli w diecie jakiś składnik diety, na przykład mleko, fasola czy błonnik powoduje u nas dolegliwości, my się źle czujemy, to nie jesteśmy zdrowi. Więc powinniśmy ten składnik albo wyeliminować, albo ograniczyć do takiej ilości, która spowoduje ustąpienie tych objawów. Zatem ten argument kolejny, że dieta paleo zawiera zbyt mało błonnika, czyli że jest mało zróżnicowana, również bardzo łatwo może zostać odparty. Kolejnym takim argumentem przeciwko diety, diecie paleo jest zbyt mała podaż wapnia. Zwróćmy jednak uwagę, że wapń znajduje się nie tylko w produktach pochodzenia mlecznego, ale jest w dużej ilości zawarty także w wodach wysoko zmineralizowanych, orzechach, niektórych owocach, między innymi pomarańczach, mandarynkach, także niektóre ryby, między innymi ryby w puszce, chociaż nie powinniśmy ich spożywać zbyt często, są dobrym źródłem wapnia, w tym również suplementy diety, które również mogą być spożywane, bo zwróćmy uwagę na to, że ta aktualna piramida zdrowia, ona już zawiera, daje możliwość wyboru, czy spożywamy mleko, czy suplementy wapnia. Tak więc możemy również suplementować się wapniem. Nie musimy się martwić, że zbyt mała podaż wapnia doprowadzi do osteoporozy. Tylko pięć procent przypadków osteoporozy jest spowodowane zbyt małą podażą wapnia w diecie. dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków osteoporozy wynika z innych przyczyn. To jest na przykład stosowanie niesterydowych leków przeciwzapalnych, czyli na przykład starsi ludzie, boli ich kręgosłup, prawda, bolą nogi, bolą ręce, no i stosują przeciwzapalne leki na bazie niesterydowych leków przeciwzapalnych. I to jest właśnie też przyczyna osteoporozy u tych ludzi. Lekarz, prawda, kardiolog zalecił stosowanie codziennie jakiejś tam kwasu acetylosalicylowego, żeby no, zapobiec zawałowi serca. To też jest przyczyna rozwoju osteoporozy, dlatego że kwas acetylosalicylowy również zwiększa ryzyko wystąpienia osteoporozy. Starsi ludzie mało, mają mało ruchu, to też jest przyczyna osteoporozy. Osoby, które mają dużo ruchu, rzadziej chorują na osteoporozę. Choroby tarczycy, choroby przytarczyc to są głównie przyczyny osteoporozy. Zwróćmy uwagę na to, że choroby tarczycy wcale nie są takie rzadkie. Powinniśmy zadbać o, przede wszystkim o prawidłową podaż witaminy D w diecie, która ulega przekształceniu w aktywny hormon, a między innymi, przede wszystkim między innymi w jeden dwadzieścia pięć dihydroksycholekalcyferol. Czyli chcę Was tylko uświadomić, że obwinianie no, zbyt małej podaży wapnia w diecie to nie jest główną przyczyną osteoporozy. Zbyt mała podaż wapnia w diecie nie jest główną przyczyną osteoporozy, a powiedziałbym nawet, że jest to bardzo rzadka przyczyna osteoporozy i zwykle ta choroba wynika z innych przyczyn.
Przeciwnicy diety paleo mówią, że ta dieta zawiera głównie tłuszcze pochodzenia zwierzęcego. Ale trzeba się zastanowić, czy to tak źle. dwadzieścia lat temu, kiedy zwrócono uwagę na to, że tłuszcze pochodzenia zwierzęcego nam szkodzą, ich spożycie, spożycie do chwili obecnej spadło no, wielokrotnie, natomiast wzrosło spożycie olejów roślinnych. I co się okazało? Zachorowalność na miażdżycę również wzrosła. Głównym składnikiem blaszki miażdżycowej są utlenione kwasy omega trzy, omega sześć oraz izomery transkwasów nienasyconych, między innymi kwasu oleinowego w postaci kwasu elaidynowego. Zatem tłuszcze nasycone nie są przyczyną miażdżycy. Co więcej, pokarm zwierzęcy też dostarcza przeciwutleniaczy. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że przyczyną miażdżycy jest stres oksydacyjny wywołany przez inne czynniki, o których mówiłem w filmie na temat cholesterolu. Dlatego mówienie, że tłuszcze zwierzęce są bezwzględnie złe, jest nieprawdą. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że niektóre tłuszcze zwierzęce działają wręcz korzystnie czy zbawiennie dla naszego zdrowia. Mowa tu o tak zwanym kwasie rumenowym, który jest zawarty w maśle, czy samym kwasie masłowym, czy o w ogóle o kwasach tłuszczowych średnio- i krótkołańcuchowych, które są bardzo dobrym źródłem energii, nie powodują przyrostu tkanki tłuszczowej i nie powodują absolutnie miażdżycy. Kolejnym takim argumentem przeciwko diecie paleo jest zbyt duża podaż białka w diecie. Trzeba się zatem zastanowić, czy jest to zaleta, czy może wada diety paleo. I tutaj istnieją sprzeczne doniesienia. Wiadomo, że duża podaż białka sprzyja odchudzaniu i ta dieta ma też temu służyć, dlatego że organizm zużywa dużo energii na strawienie białka. Poza tym białko aktywuje proces termogenezy bezdrżeniowej, zwiększa syntezę tyroksyny, która również przyspiesza nasz metabolizm. Dlatego produkty wysokobiałkowe są zalecane dla osób odchudzających się. Natomiast są zalecane także dla osób starszych, są zalecane także dla osób w okresie intensywnych ćwiczeń fizycznych, prawda, gdzie następuje utrata azotu białkowego. Są zalecane także dla dzieci, dla młodzieży. Natomiast czy ludzie w średnim wieku powinny spoży- powinni spożywać dużo białka poza sytuacjami, w których no, odchudzają się? Wiadomo, że duża podaż białka powoduje wzrost stężenia somatomedyn, między innymi insulinopodobnych czynników wzrostu I G F jeden i I G F dwa, które wykazują działanie proliferacyjne poprzez bezpośredni wpływ na czynniki jądrowej transkrypcji, a więc wzmacniają, przyspieszają proces proliferacji komórkowej. To działa niekorzystnie w ten sposób, że może zwiększać ryzyko wystąpienia chorób nowotworowych. Jednak zwróćmy uwagę, że niedobór somatomedyn, czyli tych czynników wzrostu, jak również no, niedobór w ogóle czynników wzrostu, działa równie niekorzystnie i powoduje na przykład neuropatię, prowadzi do chorób nerek, do neuropatii, powoduje również niekorzystne skutki dla zdrowia. Zresztą większość hormonów wydzielanych w nadmiarze wywiera efekt proliferacyjny, czyli między innymi estrogeny, progesteron.
No, dlatego tutaj osądzanie białka jako o przyczynę powstawania raka jest no, nie do końca jakby uzasadnione i nie jest zbyt racjonalne. Zatem zapytajmy się może inaczej, czy dieta paleo jest taka super, świetna i rzeczywiście bez wad? To, co jest największym błędem, to twierdzenie, że nasz genom do chwili obecnej nie uległ żadnym zmianom. Przede wszystkim zwróćmy uwagę, że proces ewolucji, proces ewolucji, czyli zmiana środowiska, to zmiana środowisk, zmiany środowiskowe wywołują zmiany w genomie, a nie na odwrót. To nie zmiana w genomie prowadzi do konieczności zmian no, w sposobie naszego odżywiania. Czyli zwolennicy diety paleo odwrócili jak gdyby tę teorię, tak? Że nasz genom nie zmienił się, w związku z tym musimy stosować ten sam pokarm. A to jest nieprawda. Dlatego, że nasz genom nie zmienił się, bo po prostu nie było takiej potrzeby. Nie było potrzeby zachodzenia mutacji w genach, które by spowodowały, umożliwiły trawienie tych pokarmów, które dzisiaj w większości spożywamy. Gdyby zaszła taka potrzeba, to ta ewolucja genomu by również zaszła. Jako przykład podaję tutaj mutację, która spowodowała tolerancję lakta, laktozy, czyli mutacja w genie laktazy, która zaszła w epoce neolitu, gdy ludzie zaczęli spożywać mleko. W epoce paleolitu nikt nie tolerował mleka. Później ta tolerancja się pojawiła i w ciągu dwóch do siedmiu tysięcy lat bardzo szybko rozprze- roz, rozprzestrzeniła się w Afryce. I ludzie zaczęli tolerować mleko, zaczęli wydzielać laktazę. Czyli to zmiana środowiskowa spowodowała zmianę w genomie. I twierdzenie w związku z tym, że nie zaszły żadne zmiany w genomie, w związku z tym powinniśmy się używać, odżywiać w określony sposób, jest nieprawdziwe. Bo gdybyśmy zaczęli odżywiać się w inny sposób i te zmiany były, byłyby konieczne, to one by spowodowały ewolucję, czyli zachodzenie innych zmian w naszym genomie. To twierdzenie zostało więc przez zwolenników diety paleo jakby odwrócone. Czyli każdy, tak jak to znamy z matematyki, każdy kwadrat jest prostokątem, ale twierdzenie w drugą stronę, że każdy prostokąt jest kwadratem, już nie jest prawdziwe. I tak samo tutaj. Zmiana, zmiany środowiskowe powodują e, zmiany w genomie i powodują zachodzenie procesu ewolucji. Natomiast to nie jest tak, że brak zmian w genomie no, upoważnia nas do stwierdzenia, że nie powinniśmy zmieniać naszego stylu życia. Kolejnym takim argumentem tutaj jest to, że przede wszystkim ludzie epoki paleolitu nie chorowali na miażdżycę, ale zwróćmy uwagę, że żyli oni czterdzieści lat. Dzisiaj człowiek przed czterdziestym rokiem życia również rzadko choruje na miażdżycę i choroby serca, czyli zwiększenie zachorowalności na choroby serca, nowotwory i miażdżycę jest niewątpliwie związane z wydłużeniem czasu naszego życia, powyżej osiemdziesięciu lat. Zatem ten argument nie jest prawdziwy. Poza tym publikacja w czasopiśmie The Lancet z dwa tysiące trzynastego roku, gdzie opublikowano takie doniesienie. Otóż zbadano, prześwietlono mumie zamieszkujące między innymi Wyspy Aleuckie, które to mumie, czy ludzie, prawda, prowadzili zbieracko-łowiecki tryb życia, czyli tak jak to jest, tak jak to było w przypadku człowieka z epoki paleo, z epoki paleolitycznej, to te w, w naczyniach krwionośnych tych mumii również znaleziono blaszkę miażdżycową. Czyli tutaj odwoływanie się dieta miażdżyca nie jest do końca, prawda, racjonalne i uzasadnione, dlatego że tak jak powiedziałem, przyczyną miażdżycy jest głównie stres oksydacyjny wywołany przez te czynniki, o których mówiłem w filmie na temat miażdżycy, a link do tego filmu znajdziecie pod tym filmiem w opisie tego filmu. I jeszcze taki jeden argument. Otóż ludzie w epoce paleolitu dzielili się na różne plemiona, zamieszkiwali różne tereny. Na, I ich dieta była zupełnie zróżnicowana. Na przykład plemię Inuitów jadło przede wszystkim mięso i prawie w ogóle nie spożywało pokarmu roślinnego. Plemię Hiwi jadło różne rodzaje mięsa, ale to było inne mięso niż te, które dzisiaj spożywamy, bo to było na przykład kapibara, prawda, kajman, krokodyl, yy, yy, mięso z ptaków. Nie można mówić, że to jest to samo co wieprzowina czy wołowina. Dalej zwróćmy także uwagę na to, że na przykład plemię Kung, zamieszkujące tereny Afryki, również stosowało zupełnie inną dietę. Jadło przede wszystkim korzenie i orzechy, prawda, i małą ilość mięsa. Tak więc nie można mówić o jednej diecie charakterystycznej dla człowieka epoki paleo, dla człowieka epoki paleolitycznej. Dalej zwróćmy także uwagę, że pokarm pochodzenia roślinnego czy zwierzęcego z epoki paleolitycznej to był zupełnie inny pokarm niż ten, który dzisiaj spożywamy. Nie można powiedzieć, że te pomidory, które kupujemy w sklepie, które są, no, że tak powiem, po przekrojeniu wypływa z nich woda, które w ogóle nie mają zapachu pomidorów, czy te mandarynki czy pomarańcze, które tak ładnie błyszczą i są pryskane między innymi dwutlenkiem siarki, zawierają dużą ilość siarczanów, że to są te same składniki, czy ta marchewka, która jest bogata w azotany, czy te spaliny, czy, czy, czy grzyby bogate w C E S, prawda, czy produkty radioaktywne, to są te same owoce, warzywa, czy produkty pochodzenia zwierzęcego, które spożywał człowiek epoki paleolitu. Nie, my z tymi produktami dostarczamy wiele różnych toksyn, których wcześniej nie było. Tak więc czy dieta epoki, czy, czy dieta paleo jest, jest dla nas dobra? Dieta paleo jest dobra, ale na pewno nie dla wszystkich. Ja wychodzę z założenia i nie jestem zwolennikiem jednej diety dla wszystkich. Nie jestem zwolennikiem tworzenia jednej diety, diety dla całej populacji. Każdy człowiek powinien sam stwierdzić, które produkty na niego dobrze działają, a które nie. I wyeliminować te, które mu rzeczywiście szkodzą. Gdyby tak nie było, no to pojęcie tak zwanej diety indywidualnej straciłoby całkowicie swój sens.
To tyle, co miałem Wam do powiedzenia na temat diety paleo. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.